Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków.
Amen.
Witamy serdecznie w rozważaniu Słowa Bożego na niedzielę, telewizyjne lectio divina, ksiądz Robert Muszyński i ksiądz Józef Maciąg
Serdecznie powitać.
Szczęść Boże.
oraz ksiądz Dominik Szymański. Trzecia niedziela Wielkiego Postu i fragment Ewangelii według świętego Łukasza. Jest to rozdział 13, wersety od 1 do 9. Posłuchajmy. W tym samym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli mu o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: Czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam. Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych 18, na których zwaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział mi następującą przypowieść. Pewien człowiek miał zasadzony w swojej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: Oto już 3 lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok go pozostaw, aż okopię go i obłożę nawozem. I może wyda owoc, a jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć. Tytuł tego 13 rozdziału to wezwanie do nawrócenia. A zanim to wezwanie nastąpi, Jezus przytacza pewne historie, chyba znane historie dla jemu współczesnych, dla jego słuchaczy. Mówi o ofiarach Piłata i mówi o pewnej sytuacji, o pewnym wypadku.
Rzezi, jaką urządzili żołnierze rzymscy, żołnierze Piłata na dziedzińcu świątynnym, mieszając krew Galilejczyków z krwią ich ofiar. Galilejczycy znani z gorącej krwi i z bardzo dużej antypatii wobec rzymskich okupantów, pewnie tam urządzili jakąś manifestację na dziedzińcu świątynnym. Zeszli żołnierze, nie patyczkowali się, wycięli ich w pień, nie patrząc, że jest to profanacja miejsca świętego.
Wiele ofiar. A potem katastrofa budowlana, prawda? Kilkaset metrów od wzgórza świątynnego zawaliła się wieża, zabiła 18 osób.
Łatwo pomyśleć wtedy, że jeden i drugi przypadek, no to jest jakaś...
I czy
Kara Boża.
kara Boża? Zresztą chyba do tej pory się wielu ludzi posługuje takim poczuciem Bożej sprawiedliwości, że jeżeli spotyka cię coś złego, jakiś wypadek, śmierć bliskiego, to z pewnością jest to Jego odpowiedź.
To ci Bóg z góry przywali, bo zasłużyłeś.
A zobaczcie też, jeśli chodzi o słowa. Jezus mówi, mamy tekst grecki, bo w tym języku jest zapisana Ewangelia, w ogóle Nowy Testament po grecku jest napisany i mówi o, jeśli się nie nawrócicie, metanoia. Metanoia. Tymczasem po łacinie, jak mówimy, konwersjo bądź jeszcze penitencja, zwłaszcza penitencja, będzie nas odwoływała do czego? <laughs> No, że mam jakiś, zrobiłem jakieś zło i teraz muszę ponieść pewną konsekwencję tego zła. Stąd penitent to jest ten, który się przyznaje do zła, do złego, do jakiegoś grzechu, no i teraz otrzymuje za to pokutę. Tymczasem w tym, o co chodzi Jezusowi, jest zupełnie coś innego. Metanoia oznacza zupełnie inny wymiar przemiany.
Zmianę sposobu myślenia na poziomie umysłu, prawda? Zmiana także sposobu patrzenia na swoje życie, dlatego że w nawiązaniu do tego, co poruszyłeś, nasza mentalność jest taka, że kiedy słyszymy, że gdzieś tam na przykład we Włoszech, to historia sprzed dwudziestu paru lat, wskutek dzikiej działalności budowlanej pod Neapolem, w takim Sarno, jakaś wielka lawina błotna zeszła z góry i zmiotła z powierzchni ziemi całe miasteczko. I było tam kilkaset ofiar chyba. Albo kiedy spada jakiś meteoryt i zabija po prostu ludzi we własnym domu, gdzieś z nieba, nie wiadomo skąd, albo śmieć kosmiczny, jeszcze gorzej. Patrzymy na to z pewną niezdrową ciekawością, jako coś, co się dzieje daleko. Patrzymy jak na horror w telewizji, myśląc sobie, fajnie tak popatrzeć i pomyśleć, że ja jestem bezpieczny, bo mnie to nie spotyka. Prawda? Czyli mentalność tego rodzaju, gdzie ja śpię sobie spokojnie, zajmując się kupowaniem, konsumpcją, szukaniem przyjemności, I chcę myśleć, że tak będzie zawsze, że nie będzie żadnego kresu, żadnego końca, na który muszę się przygotować. A będzie, mówi Pan Jezus.
A
Więc zmień mentalność.
dlaczego Jezus używa tego słowa, że bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie? Jakby zapowiada tą śmierć tragiczną, czy zapowiada śmierć ostateczną?
Nie.
Myślę, że Jezus nawiązuje tutaj do psalmu, który mówi w takich twardych słowach: człowiek żyjący bezmyślnie w dostatku równy jest bydlętom, które giną, prawda? Sam sobie odbiera tę świadomość, która jest charakterystyczna tylko dla człowieka, zwierzęta jej nie mają, że ja umrę, że moje życie ma kres i że muszę to życie dobrze wykorzystać.
Albo tu też widzimy, że nie chodzi tylko o jakiś, że idę sobie drogą swoją własną i no, zdarzają mi się po tej drodze jakieś, nazwijmy, wypadki takie moralne, więc no, to się wyspowiadam, to jakoś tam zrobię jakąś pokutę, ale idę dalej tą samą drogą. Tymczasem Józef mówił o zmianie drogi, a więc wchodzę w nous, to jest umysł, a więc takie też rozważanie, myślenie o własnym życiu, taką analizę swojego życia, <clears throat> że jakby odkrywam, i to nie jest możliwe samodzielnie, o własnych siłach. To musi przyjść ten moment łaski, że Bóg ci to pokaże, że jesteś na drodze śmierci. Tak jak psalm mówi pierwszy, nie? Że są ci, którzy idą drogą życia i są ci, którzy idą drogą śmierci. Nie? I teraz
Metanoia to jest rewizja sposobu myślenia i perspektywy życiowej, że zaczynam widzieć inny kierunek i wszystko ustawiam jakby na nowo. Nie?
jestem poza Chrystusem, mówię. To, co ja robię, to, co myślę, w którym kierunku zmierza moje życie, jestem poza Chrystusem. I teraz metanoia ostatecznie będzie to nawrócenie, będzie mówiło, to ja zostawiam tą drogę, a wybieram nową drogę, którą jest Chrystus, którym idę za Nim.
Mhm. Zobaczmy tą drugą część dzisiejszego ewangelicznego fragmentu. Po pierwsze to jest to wezwanie do nawrócenia z tą opowieścią o tych historiach i druga część, nieurodzajny figowiec nosi tytuł czy podtytuł i słyszymy tam o kolejnych szansach, które ma figowiec.
Nie, ale to jest dokładnie to samo. Jeśli zobaczysz w końcu pod wpływem jakiejś refleksji Bożego Słowa, tego głębokiego zastanowienia się, analizy swojego życia, że ja nie owocuję, nie widać w moim życiu żadnych owoców Ducha Świętego. Po prostu no, żyję może jakoś tam całkiem dobrze, całkiem przyzwoicie, że jakoś tam się angażuję, nie jestem samolubem i tak dalej, ale pytanie jest o jedno, czy Widać we mnie owoce Ducha Świętego, czyli czyny, które są nie...
A jak nie widać, to co jest napisane w tym fragmencie?
No to jest...
Józef, kto jest tym ogrodnikiem?
Uważaj, bo cię wytnie.
Wydaje się, że Chrystus, który oręduje za nami przed Ojcem, ten figowiec to jest symbol człowieka zasadzony w winnicy Pana, a więc w Kościele, w Królestwie Bożym, mówiąc krótko, ma owocować. Warto sobie wyświetlić gdzieś, jak wygląda drzewo figowe. Dla nas to nie jest takie oczywiste. Dorodne, piękne, szlachetne drzewo o takich bardzo rozłożystych, grubych liściach, bardzo gęstych liściach. I te liście służą do czerpania, do brania światła, do fotosyntezy, dwutlenku węgla, wilgoci z powietrza, z deszczu. Po co? Po to, żeby owocować, żeby wydać te wspaniałe owoce, które dojrzewają w sierpniu. Soczyste, wspaniałe, zdrowe, słodkie,
I słodkie.
Które nie bardzo można transportować, bo są bardzo wrażliwe.
bardzo smaczne. Symbol owocu Ducha Świętego, o którym mówi święty Paweł. Owoc poznania Boga, owoc tego Bożego obdarowania w postaci moich czynów. O tych czynach mówi najbardziej konkretnie święty Paweł w piątym rozdziale listu do Galatów. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, panowanie nad sobą, czystość, opanowanie, uprzejmość, dobroć. Bóg ma prawo do tych owoców na drzewie naszego życia. Nawet kiedy człowiek mu odmawia tego prawa jakby do swojego życia, żeby niech Bóg mi się nie wtrąca.
Po czym poznać, że to jest owoc Ducha Świętego, czym ja owocuję, a nie, powiedzmy, mojej ludzkiej natury.
Po prostu Bóg inwestuje we mnie łaski naturalne, mój talent, moje siły, moje zdolności, możliwości i łaski nadprzyrodzone, łaska Ducha Świętego, łaska wiary, łaska uświęcająca. Czy są to owoce Ducha Świętego, to widzimy po minach tych, którzy nas oznaczają. Czy im smakuje to, co ja im daję, moje słowa, <laughs> moje czyny, czy po prostu ich wykręca, nie? Już nie mogą mnie znieść, nie? Bo ich ciągle częstuję czymś kwaśnym i gorzkim, nie? W moich słowach, w moich zachowaniach. To łatwo, to od tego jest rozeznanie jakieś.
Ale też na przykład
Ale dla kogoś kwaśne i gorzkie może być Słowo Boże też, jak jest zatwardziały w tym.
No to jednak chyba Ta metafora tutaj staje się pewnym ślepym zaułkiem, w to bym nie szedł. Dobroć zawsze smakuje. Dobry człowiek, prawda?
Mhm.
I więc
Ale też popatrzmy na własne rodziny, kiedy na przykład żona się dziwi, że mąż właśnie się po raz kolejny na nią nie zdenerwował i nie wykrzykiwał i nie wymyślał jej, tylko cierpliwie zniósł no, jej wariactwa, albo jej humory, albo jej po prostu złe samopoczucie. Zazwyczaj jakoś tam reagował, odpowiadał na to złem na zło. Tymczasem dzisiaj mówi, ale ja tak cię kocham, nie? Czy na przykład matka, która jest w stanie, widzimy, nie, że jest cierpliwa do dzieci, to jest normalna rzecz, no, matka jest matka, ale w pewnym momencie przychodzi taki punkt, gdzie no, <laughs> człowiek jednak nie wytrzymuje i gdzieś tam się musi wyżyć na tym drugim. Tymczasem no, coś się dzieje, że jestem w stanie jakby wejść, jakby przekroczyć tę moją śmierć, która była czymś normalnym u mnie i dalej mam pokój, dalej mam cierpliwość. No, nie wiem, jak w waszym życiu.
Dobra, ale trochę jest w tej drugiej części jest o tych też kolejnych szansach, które ma figowiec, który nie owocuje. Pierwszy rok, drugi rok, trzeci rok, potem decyzja o ścięciu, ale jednak wstawia się ogrodnik za tym figowcem i mówi o tym, o kopaniu, obłożeniu nawozem. Czym to może być ten nawóz?
można tutaj widzieć pewną aluzję do Księgi Kapłańskiej, która mówi, że po zasadzeniu drzewa w ziemi obiecanej 3 lata nie wolno tknąć jego owoców, są nieobrzezane, jak mówi dosłownie. W czwartym roku są owoce dla Pana jako pierwociny, nie wolno ci ich zjeść, tylko musisz zanieść do świątyni, a dopiero w piątym roku je spożywać i na nich zarabiać, nie? Te owoce dla Pana, nie? To jest jakoś ważne, żeby to zauważyć. Bóg ma prawo do owoców mojej miłości, a jeżeli i jest cierpliwy, czeka te 3 lata symboliczne, prawda? A jeżeli nie ma z mojej strony chęci współpracy z łaską, wtedy okłada mnie nawozem, czyli czymś nieprzyjemnym, śmierdzącym, co ma mnie pobudzić do, jak to nazwać, do owocowania, co jest pewnym wysiłkiem dla drzewa, dla człowieka też jest
Mhm.
Czy nie jeden raz jakaś przyjdzie choroba, nie jeden raz przyjdą utrapienia.
wysiłkiem, nie? Kochać. Jakaś
Okopanie.
nieprzyjemna sytuacja, która ma mnie trochę orzeźwić i też stymulować. <laughs> A jeżeli nie, wtedy To wycięcie owocu,
Jest przesunięte w czasie.
wycięcie drzewa będzie oznaczało sąd ostateczny, prawda, przed którym staniemy.
Ale metanoia też będzie tutaj, jakby patrząc na te lata, że to jest pewien proces, to nie jest coś, co się dokonuje jakby jednego dnia i już jest na zawsze, bo powiedzmy może się dokonać jednego dnia jakieś szczególne przeżycie, jak miał na przykład święty Paweł, spotkania Chrystusa, jakieś rekolekcje, jakieś słowo, które nas tak dotknie, że no, zmienia bieg naszego życia, ale później tak czy owak będzie potrzebne nawrócenie każdego roku. Jesteśmy na drodze, nie mówimy, że to jest coś jednorazowego.
Chociaż jest tutaj mowa w ogóle o tym, że czy po 3 latach musisz je wyciąć, jakby w przyszłości możesz je wyciąć. Nie? My nie wiemy, czy może Pan Bóg da jeszcze, czy ten ogrodnik nadzieję ma na te kolejne lata, może wytnie go dopiero po 4 czy po 5. Jakby nie znamy momentu końca tego drzewa, nie?
Tutaj mamy aluzję do tego roku łaski, który Jezus zapowiada na początku swojej Ewangelii w Nazarecie. Jeszcze na ten rok je pozostaw. Znaczy to dla nas tyle, dla mnie, że Bóg daje mi czas na nawrócenie, jest cierpliwy, ale ja nie mogę tego czasu łaski lekceważyć, myśląc, że on się tak rozciągnie w nieskończoność, bo będzie koniec i będzie siekiera do korzenia drzew przyłożona będzie.
Jeśli nawiązujesz do roku łaski, więc jest rok jubileuszowy i mówimy, żeby zyskać jubileusz, trzeba <laughs> zerwać z grzechem. Nawrócenie wiąże się właśnie z tym zmianą kierunku, że ja jakby zostawiam jakiś grzech. Przyzwyczailiśmy się do tego, że no właśnie, idziemy, idziemy.
Możemy tutaj, przepraszam, że ci wchodzę w słowo, możemy rozwinąć tę przypowieść, nawiązując do przypowieści o winnicy, gdzie jest mowa o tym przycinaniu, prawda? Co trzeba obciąć? Teraz jest akurat marzec, pora przycinania drzew owocowych i krzewów. Co trzeba obciąć w tym Wielkim Poście, w tym przedwiośniu ducha, z mojego drzewa życia, powiedzmy, jakie upodobania, jakie grzechy po prostu, jakie bezużyteczne rzeczy, żeby to drzewo rozkwitło i zaowocowało z całą mocą, tak jak jabłonka, którą trzeba bez litości przyciąć, żeby cała ta energia nie poszła tylko w piękne gałązki i liście, tylko żeby był owoc.
Niech to słowo do nawrócenia pobudza nas do jeszcze większej pracy nad sobą, abyśmy no, też wydawali owoce. No, do tego jesteśmy zaproszeni w naszym chrześcijańskim życiu. Ksiądz Robert, ksiądz Józef i ksiądz Dominik życzymy dobrej, błogosławionej niedzieli.
Może.